Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry FarmingSimulator dziewiętnaście. No i w dzisiejszym odcinku mapkę mamy przed sobą sandomierskie, jak ona się nazywa, Sandomierskie okolice czy coś takiego. Mapka miała bardzo dobre oceny na forum, z którego pobierałem, więc myślę, że przykuje moją uwagę i sobie ją właśnie sprawdzimy. No i tak, zaczynamy sobie od landów. Jak widzicie, jest pól w Hugo, bo jest ponad sto pięćdziesiąt trzy pola. Landy są działające, wszystko działa, więc tu już jest prima sort. I nie kupuje się pól O, tak jak to jest na innych mapach, że kup-, klika się na jeden land i kupuje się wszystkie pola naraz, no nie? I to jest bardzo fajnie zrobione, już mi się to podoba. Eee, z góry wam pokażę teraz mapkę. No mapka jest duża, no nie? Mapka jest naprawdę wielka, no nie? Tak jak się z góry patrzy, także no zobaczymy, co ona kryje i sobie ją sprawdzimy. Dobra, otwierane drzwi mamy. Mamy tutaj maszynki na start, mamy agrotech... O, ten fajny ciągniczek mamy, agro... Agro... Arma, armtraka mamy tutaj, tak, armtraka tutaj mamy. No i tak, mamy gospodarkę, na której znajdują się yy, krówki. Oczywiście zwierzęta działają. Obora standardowa, ale fajnie to ktoś wkomponował w to, no nie? Bo fajnie się zgrywa ta obora z tym wszystkim, co tutaj jest. Yy, tutaj mamy silos, jakieś wiaty goldfoxowe. Ważne, że maszyny na start są. Wszystko jest otwierane, to jest już prima sort. Mm, dobra, to tutaj z tej gospodarki mamy wszystko. Mamy las naprzeciwko, czyli można się bawić yy, w leśnika zapalonego. Idziemy sobie tą drogą, zobaczymy, co tutaj mamy. Yy, tutaj mamy statyczne gospo. Yy, tutaj tak samo jakiś mechanik, warsztat. Tutaj mamy gospodarkę drugą, bardzo fajna zabudowa. Jeszcze takiej, żebym nie widział. I na tej gospodarce mamy owieczki. Mm, wszystko się oczywiście otwiera, tutaj jakieś garaże, nie garaże, takie prima sort. No i mamy owieczki. No bardzo ktoś tu ładnie porobił tą mapkę, już mi się podoba. Mm, tutaj mamy sad statyczny, ale zawsze to klimatu dodaje. Yy, tutaj mamy, co mamy? Tutaj mamy straż pożarną, ochotnicza straż pożarna. Czekajcie. Ochotnicza straż pożarna Romanówka. O S P Romanówka. O panie! Ciekawe, ciekawe czy syrena tutaj jest. To już ja jestem w swoim żywiole. Yy, idziemy tutaj. Tam też jakieś za mapą są ciekawe obiekty chyba. Pójdziemy najpierw tą, tą drogą. W pola nie będę chodził, ale trochę się przejdę, pokażę wam co, jak wiatraki. No lasy są, lasy są fajne, zrobione, bo nie są za gęste, nie są za rzadkie, takie, takie prima sort, takie w sam raz są te lasy. No mapka mi podoba się, wam powiem, na pierwszy rzut oka. No, jestem na niej cztery minuty, ale mi się podoba. Tutaj mamy wiatrak. Tutaj mamy bodajże chyba tartak.
Tak, wodeski, jak widzicie, tutaj jest tartak, wióry i te sprawy. <clears throat> Pola są średnie i duże. Są też pola małe. Tutaj jakie fajne jeziorka są. Ja pierdzielę. Tą drogą szliśmy, ale nie szliśmy, ale przejdziemy się. To także tu mamy skup. Nie będę nawet wchodził. Tak, po skrócie pokażę tą mapkę i dam jej ocenę, bo już wiem, że jest zajebista. Hmm, tutaj mamy Orlen. <clears throat> Możecie sobie, możecie sobie tankować. Kolejne statyczne gospodarstwa. O, widzicie, szklarnie. Czego? Grosek, kurwa! Grażyna, robimy zakupy w Grosku. Yy, kolejne statyczne budynki. Bardzo fajnie ktoś tutaj to porobił. Czy by tu była gospodarka? Nie, tutaj, tutaj tylko też takie statyczne. Ale fajne są statyczne modele na tej mapie. <clears throat> Tutaj nie będę wszedł, bo tutaj nic nie ma. Przejdziemy się przez to wieś. <clears throat> Kurde. Tak Gaznik się trochę zapowietrza. <clears throat> Czekajcie, tu jest gospodarka. Znaczy nie tu. Tu jest taka malutka z kurami gospodarka. I to fajny podjazd jest zrobiony nawet. No nawet ona nie jest taka malutka, wam powiem. Ale kurnik jest. <clears throat> No to czyli tutaj bardziej produkcja roślinna, tak? Czyli tutaj jakieś sześćdziesiątki, jakieś maszyny pochowacie. Tu jest chyba jeszcze miejsce na postawienie sobie jakiejś wiatki można byłoby dać. Bo tak nie ma gdzie, gdzie kombajnu zbytnio trzymać. <clears throat> No ale jakoś trzeba sobie poradzić. Klify są wszelakie. Nie no kurde, gości się postarał robiąc tę mapę, już widzę to. Tutaj byliśmy, idziemy teraz tutaj. Pola są wielkie miejscami, ale miejscami malutkie. <clears throat> Biogaz. Tam jest skrót. Może nie pójdziemy. Tu kolejny las. No lasów jest też multum, co brakuje na polskich mapach. Zobaczymy sobie uprawy. Może jakieś nowe uprawy roślin? Nie, nie ma nowych upraw. Szkoda. Yy, Tutaj roboty drogowe, objazd. Wykopali wyrwę. No statyczne budynki. Wszędzie jest to fajnie pokomponowane. Kolejny skup, tu jest mleczarnia. Yy, tutaj jakieś szkółka, dużo tych szkółek jest, widzę, tych zielonkar szklarskich. Dużo sadów jest, no bo tam gdzie Tomek mieszka na przykład, yy, czyli Krzychu, którego pozdrawiam, to jest naprawdę dużo sadów i on sam ma tam ileś hektarów sadu, także no to jest bardzo ładnie odwzorowane z realu, tak? Idziemy tutaj, zaraz wrócimy. <clears throat> Bo tu chyba byliśmy, tak, tu byliśmy, ale tu nie byliśmy. Tu jest kolejny skup i tu jest stacja wapnowania od razu. Kurde, naprawdę prima sort mapeczka. <clears throat> Tu jest gospodarstwo statyczne.
Yy, gdzieś tutaj miałem iść, ale nie wiem gdzie. <clears throat> Chyba miałem iść tutaj, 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 tutaj. A, tutaj. I tutaj mamy gospodarkę ze świniami. I obok mamy konie. <clears throat> Czyli tak, tutaj mamy stodółkę. No ta gospodarka też jest ładna. Stodoła. Widać, że ktoś chyba sam modelował to. W sensie chociaż drzwi pewnie sam, sam modelował. Kolejna stodółka. No nie, no bardzo to ładnie wygląda. Mi się ta mapka podoba. Ja chcę kunie zobaczyć, bo tu gdzieś kunie widziałem, że są na gospodarstwu. A tam trzeba pójść. I tam też są jakieś nowe budynki, których nigdy wcześniej w farmingu nie widziałem. Tutaj są budynki trochę goldfoxowe, trochę osinowe. I tutaj mamy konie. Mamy taką wiat, mamy taką garaż, tu mamy wiatkę, tutaj taką trochę amerykańską. Tu mamy garaż. Garaż to jest prima sort. Tu są kunie. Mm, powiem wam, że mapka naprawdę fajna. Tu jest stacja wapnowania w takim fajnym miejscu zrobiona. No naprawdę to jest fajnie, że się przyjeżdża do lasu i bierze się wapno. Wielkie jezioro. Można się wykąpać. Ale tu jeziorko też jest prima sort. Tu jeszcze pewnie tereny podmokłe są. A wiecie, mi się, co mi się zdaje, że to jest kurde trochę Wisła odwzorowana, a nie jeziorko. Tak trochę może ktoś tutaj Wisłę odwzorowywał. <clears throat> Sandomierz i sandomierskie tereny to jest też nad Wisłą. No i co jest? Multum, multum sadów, to nie? Czyli ktoś musiał być gdzieś z terenów Tomka, jak robi tą mapę. No i tyle powiem. No i powiem wam tak. Obeszłem sobie tą mapkę. Powiem wam, że mapka jest naprawdę prima sort. Tu jeszcze jakieś skupy są. No i co? Pora przejść do oceny. Mapkę ja oceniam dziesięć na dziesięć. Tu mamy jeszcze sklep. Więc jeżeli mapka się wam podoba, bo mi się bardzo podoba, tu jeszcze orlik jest. Kurwa. Mi się naprawdę bardzo podoba, więc tak, link do mapki macie w opisie. Ja oceniam mapkę dziesięć na dziesięć, tak jak jest y, ocena pięć zero gwiazdek zostawiona na pewnym forum, gdzie ja pobierałem, to ja daję ocenę dziesięć na dziesięć. Zachęcam do pobierania tej mapki, w końcu normalna mapa. No i co, ja się będę z wami żegnał do następnych, trzymajcie się, cześć.